Parę słów w dzisiejszej minutce na temat najnowszej książki Philipa Gordona Losing the Long Game: The False Promise of Regime Change in the Middle East. Autor bardzo dokładnie wymienia tutaj przyczyny niepowodzenia związane ze zmianą reżimu politycznego dyktatur na Bliskim Wschodzie. Takim wielkim niepowodzeniem to jest Irak, Afganistan, ale także różnego rodzaju konsekwencje polityki amerykańskiej wobec Syrii, Libii, Egiptu i innych państw na Bliskim Wschodzie, pokazujących, jak jest to złożone zagadnienie. Warto tutaj dodać taką ciekawostkę. Amerykanie płacili mudżahedinom 500 milionów dolarów rocznie w latach 80. i dostarczyli im 1000 Stingerów, przenośnik przeciwlotniczych zestawów rakietowych, dzięki którym mudżahedini byli w stanie zestrzelić aż 269 samolotów radzieckich i helikopterów. To jest takich ciekawostek, ale bardzo dokładnie pokazana polityka w kontekście niepowodzeń, kosztów, niespodziewanych skutków. Pasjonująca lektura, gorąco polecam, wydana w 2020 roku.